Witaj w namiocie spotkania, codziennym czytaniu Pisma Świętego. Znajdź miejsce, w którym przez pięć dziesięć minut nic nie będzie ci przeszkadzało. Usiądź wygodnie lub uklęknij. Duchu Święty, otwórz mój umysł i otwórz moje serce, abym te natchnione przez Ciebie słowa czytając poznawał i rozumiejąc przyjmował. Daj mi też siłę, abym posłuszny Bożemu natchnieniu mógł z radością kierować się nimi w życiu.
Słowa Ewangelii według świętego Marka. Apostoł Jan rzekł do Jezusa: Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodzi z nami, jak w Twoje imię wyrzucał złe duchy i zaczęliśmy mu zabraniać, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus odrzekł: Przestańcie zabraniać mu, bo nikt, kto czyni cud w imię moje, nie będzie mógł zaraz źle mówić o mnie. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami.
Przeczytajmy fragment jeszcze raz. Skup się na tych fragmentach, gdzie Ewangelia mówi do Ciebie dzisiaj. W sytuacji, w której jesteś, w miejscu, w którym się znajdujesz. Tu i teraz. Pamiętaj, że to Twoja rozmowa z przyjacielem.
Słowa Ewangelii według świętego Marka. Apostoł Jan rzekł do Jezusa: Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodzi z nami, jak w Twoje imię wyrzucał złe duchy i zaczęliśmy mu zabraniać, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus odrzekł: Przestańcie zabraniać mu, bo nikt, kto czyni cud w imię moje, nie będzie mógł zaraz źle mówić o mnie. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami.
Pozwól słowom Pisma Świętego żyć w Tobie przez cały dzień. Może masz za co podziękować, a może potrzebujesz przeprosić. Bądź uważny w ciągu dnia i zobacz, co mówi do Ciebie dzisiaj Bóg.
Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to spotkanie było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Do zobaczenia jutro. Bądź z nami każdego dnia.